Siema, tutaj Masa. Damy jedno zadanie.
Odzyskałeś moją książkę?
Tak, ale za jej stan nie odpowiadam.
Na moje kowadło, cóż to za odór? Co się stało, smyku?
Nie chcesz wiedzieć, uwierz mi. Jest bezużyteczna?
Popatrzmy. Co za szkoda, większość przepadła. Ale, ale, tego cię mogę nauczyć.
No to dalej, nie traćmy czasu.
Więc lecimy do jaskini. Jeszcze wiem. W trójce to chyba najgorsze były Niech zatruwały.
O co chodzić, człowiek? Wstać! Nikt tu nie wejść! Brama zamknięta!
Otwórz bramę! Muszę pomówić z Eragiem!
Brama zamknięta! Erak w środku, ty na zewnątrz, ja pomiędzy.
Znasz jakiś powód, dla którego miałbym nie walnąć cię w twarz?
Nie, ale brama być zamknięta.
Sam ją sobie otworzę.
Brama zamknięta od środka. Piechur Daruk otworzyć, gdy ja kazać.
Co mam zrobić, żeby Daruk otworzył bramę?
Być miły dla Ogboż. Przynieść szkarawuda od Melok.
Szkarawuda? Melok? Kolego, nic z tego nie rozumiem.
Ogboż mówić wolno. Szkarawuda być wuda. Melok być szaman. Melok robić szkarawuda. Melok nie być tu. Ogboż nie mieć szkarawuda.
Przyniosę ci wódę od Meloga, a ty każesz Darukowi otworzyć bramę, tak?
Ty bystry. Bardzo bystry. Ty mieć orkowa krew? Trochę?
Ja ci pokażę orkową krew. Gdzie Melok?
Uciec! Ukryty. Na południe. Tam szukać. Za rzeka. Południe być tam, gdzie nie być północ. Rozumieć?
Zdobędę dla ciebie szkarawudę.
Szkoda buda.
Nie wiem, czy to dobrze idę, ale chciałem zobaczyć, co tutaj się kryje. Czyżby nic tu nie było? Ślepa uliczka.
Dobra, zobaczymy tą chatkę. Jest, zobaczymy.
Melog cię wita.
Jesteś szamanem orków? Wytwarzasz szkarawudę?
Dwa pytania i dwie odpowiedzi. Tak i tak. Czego ode mnie chcesz?
Posłuchaj, potrzebuję szkarawudy.
Szkarawudy? <laughs> A po co ona człowiekowi?
Przysyła mnie Giltor, kasztelan zamku Srebrowód. Mam negocjować z Eragiem uwolnienie lorda Gawana, lecz Ogbosz nie chce mnie wpuścić do obozu, dopóki nie dostarczę mu szkarawudy.
My, orkowie, mamy takie powiedzenie. Zjedz moje wszy, a ja zjem twoje.
Hmm?
Ty chcesz się dostać do obozu orków. Ogbosz chce szkarawudy. Ty potrzebujesz szkarawudy, a ja potrzebuję Iriga.
Iriga.
Tak, syna wodza. Ślad po nim zaginął, a ja się martwię. Sprowadź go tutaj, a ja przygotuję dla ciebie szkarawudę.
Masz jakiś pomysł, gdzie powinienem go szukać?
Sądzę, że się przede mną ukrywa. Nie mam pojęcia dlaczego. Ale widziałem dym na zachód stąd.
Zgoda. Zobaczę, czy uda mi się znaleźć Iriga.
Jak się masz, przyjacielu?
Lester.
Witaj, przyjacielu. Co cię sprowadza na te dzikie tereny?
Przyjacielu? Spotkaliśmy się już?
Wszyscy ludzie są moimi przyjaciółmi, przyjacielu. Dopóki nie wyprowadzą mnie z błędu.
Rozumiem. Wykonuję zadanie dla Giltora. Co tu robisz?
Czekam na drogę do Tuszu i...
Na co?
Ale to tajemnica.
Chcesz się dostać do tuszu?
Tak, mieszkam niedaleko Tuszu, na Moczarach, ale lawina zablokowała drogę i utknąłem tutaj.
Czekasz na coś sekretnego? Cóż to za sekret?
Aha, sekretny sekret, przyjacielu.
Jasne. Chyba rozumiem. Dlaczego jesteś tu z orkiem?
A, Melog to mój przyjaciel. On dzieli się schronieniem, a ja bagiennym zielem.
Melok jest szamanem, prawda?
Zgadza się, przyjacielu, należał do klanu Srebrowód, ale Erak go wygnał.
Co wiesz o Eragu?
Niewiele ponad to, że stara się zmienić przyjazny klan w żądną krwi hordę. Na bagnach oszczędziłby sobie roboty.
Dlaczego?
Mieszka tam klan Gnatołamaczy, ale może są zbyt twardzi nawet dla naszego drogiego Eraga.
Klan Gnatołamaczy? Co to za jedni?
Dzicy kanibale mieszkający w południowej części bagien. Nie martw się, przyjacielu, to dosyć daleko stąd.
Możesz mi coś powiedzieć o tuszu?
Tuszu to święte drzewo. Jest poświęcone wszystkim trzem bogom. Mieszkają tam magowie wszelkiej maści.
Ha, to musi być cholernie wielkie drzewo. Ty też jesteś magiem?
Nie, wokół tuszu jest czarna toń, a czarną toń otacza bagno. Ja mieszkam na bagnie.
Mieszkasz na bagnie?
Tak, przyjacielu, niedaleko od pól bagiennego ziela.
Czarna toń. Cóż to?
Osada. Nawet magowie muszą jeść. Dlatego do tuszu zjechało się sporo myśliwych, zbieraczy czy handlarzy. Po jakimś czasie założono czarną toń. I teraz mieszkają tam przeróżni ludzie.
Czarna toń. Brzmi ponuro. Czy to magowie wymyślili tę nazwę?
Nie, mieszkańcy tak głosowali. Na bagnach ludzie ciągle są wolni.
Co takiego jest w bagiennym zielu?
To lekarstwo, przyjacielu, lekarstwo. Dobre na nerwy.
Czarna Toń. Staw topielców. Czyli to przy tym starym niebie, czy stawucha, czy jak to tam? No, coś tu jest.
O, może jest.
A!
Ty pewnie jesteś Irik.
Iriga nie ma. Przepadł.
Kim zatem jesteś?
Nikim.
Nikim?
Ciało Iriga jest tutaj, ale Iriga nie ma. Przepadł.
Mów dalej.
Szalok ukradł duszę Iriga. Zły szalok.
Szalok ukradł ci duszę. Jest szamanem?
Nie. Szalok pobił ciało Iriga. Zabrał duszę Iriga z szyi. Irig przepadł.
Szalok zabrał ci duszę z szyi?
Tak. Prawdziwi orkowie noszą imiona na szyi. Prawdziwi orkowie mają duszę.
Mówisz o amulecie?
Amulet z duszą.
Jeśli ciało Iriga weźmie dupę w troki i pójdzie do chaty Meloga, człowiek, który tu stoi, odzyska duszę Iriga. Słowo!
Obiecujesz? Dobrze. Ciało Iriga posłucha. Ciało Iriga jest takie puste.
Gdzie znajdę Szaloga?
Daleko od ciała Iriga. Irig uciekł wtedy przed szalogiem, przed powietrzem na bagnach.
Bagna? Szalog jest na bagnach?
W lesie bagna są za nim.
Czyli na południe.
Idziesz ze mną, czy nie?
Golkarkt, człowieku, to nie Irig. To tylko ciało.
Wiem. Taki się nam nie przyda. Przywrócę mu duszę.
Jest taki słaby. Teraz już rozumiem, dlaczego się ukrywał.
Czyli muszę jego duszy, tak? Ej, on tam był.
No, tu nie masz. Jest kolejna. Bagna.
Dobra, to były te.
Szalok słyszeć! Czego chcieć człowiek?
Chcę duszy Iriga.
Czemu człowiek chcieć dusza Iriga?
Nie twoja sprawa. Po prostu mi ją daj.
Nie. Ciało Iriga za słabe na imię. Nie zasługiwać na dusza.
Czyżby? W takim razie ja zabiorę duszę Iriga. Jestem silniejszy.
Ludzie słabi. Orki silne. Jak ty być silny? Dostać dusza Iriga. Człowiek walczyć albo odejść.
Będę walczył. Broń się.
Człowiek dostać zas... Ty silny. Ja słuchać.
Bardzo rozsądnie. Dawaj amulet.
Dusza Iriga nie być tutaj. Ja ją ukryć. W jaskini. A to włożyć, przekręcić.
Że co?
Włożyć, przekręcić. Otworzyć ludzka skrzynia.
Czyli w tej jaskini jest skrzynia.
Tak. Ludzka skrzynia z włożyć, przekręcić.
Gdzie jest jaskinia z amuletem?
Na wschód, gdzie kończyć się drzewa i zaczynać kamień.
Pójdę do tej jaskini tam obok. To może o tym chodziło. A teraz to myślę, że zakończę. Trzymajcie się i cześć.